Siabadabada, siabadabada, tralalala, brum, brum, brum. Znajdujemy się w Częstochowie na ulicy Piłsudskiego. W tym miejscu miał być jakiś szlaufmob, czy fałszmob, czy kto to w ogóle takie nazwy, no nieważne. W każdym razie y, organizatorzy zapewne wiedzieli, że nikt nie przyjdzie, y, więc prawdopodobnie y, zaprosili tutaj swoje rodziny, przyjaciół, znajomych, podwładnych, współwładnych, nadwładnych, brzydkich i ładnych. Y, ja postanowiłem ich przechytrzyć i teraz wszystkich policzę. Raz, dwa, raz, jeden, dwa, trzy, raz, dwa, jeden, dwa, raz, trzy, dwa, raz, jeden, dwa, trzy, raz, dwa, raz, jeden, trzy, raz. Tak jak mówiłem, całe grube bite, y, trzy osoby, no góra pięć.
Złapaliśmy przy okazji Czesława Rzadkochowskiego. Dzieje się coś dzisiaj w ogóle?
Nic się nie dzieje, co się ma dziać? Nuda jest. Nuda.
Proszę bardzo.
Nuda, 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 nuda i nic nie robienie. Nic nie robienie. Chociaż nikt nie przyszedł, to i tak ci wszyscy ludzie grają mi na nerwach, więc ja też im zagram. Kierowniku! Kierowniku, na winko daj! Złoty dwadzieścia dołóż! Albo piątaka! Kierowniku, daj, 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 daj! Kierowniku, daj! Poszarpanym ołówkiem piszę swój długi list, kiedy nocy tej cimn- zimnej ty uciekłaś do innej, do innego i teraz nim swoje życie ozdobisz, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Lokalnym malkontentom mówimy nie.
Dwa, raz, jeden, dwa, trzy, raz, dwa, jeden, dwa, raz, trzy, dwa, raz, jeden, dwa.
Nie. Kręć się w miasto. Co gdzie kiedy w Częstochowie. Bezpłatny miesięcznik miasta Częstochowy. w w w kropka c g k czestochowa kropka p l.